Czy wieszając zwykły plakat zdarzyło Ci się go podrzeć? Nasze plakaty się nie drą. No chyba że je podrzesz. Tak wygląda zwykły plakat. Nie ograniczaj się. W naszej ofercie mamy wiele plakatów. Taki, taki i taki. Dzwoń teraz. No dzwoń! Halo? Halo? Nie chcę dzwonić. Nie ograniczaj się. W naszej ofercie mamy także swoje plakaty. Taki. Taki.